Otwieram dziś kalendarz adwentowy z kosmetykami do pielęgnacji. Są jeszcze 4 różne inne kalendarze. Jeden z makijażem otwierałam i nie był za ciekawy. Pojawił się nowy, jeszcze z biżuterią, więc wrzucam Wam linki do tych wszystkich kalendarzy. Zobaczymy, jak wypadnie ten, choć mam, no niestety, pewne obawy. Zostawiam również linka w opisie do tej fajnej bluzy misiek. Jak pokazywałam Wam ostatnio różne, to strasznie szybko się one wyprzedają i ten akurat jest jeszcze na stanie, więc póki jest, to zostawiam linka.
Cena kalendarza to 148 zł, więc średnio daje to 6 zł za okienko. Opakowanie, powiem Wam, że mi się podoba, ale no wiadomo, że najważniejsza jest zawartość. I przejdźmy sobie do jedynki. Jestem ciekawa, co tutaj będzie w porównaniu właśnie do tych ubiegłych lat kalendarzowych, prawda? I zobaczmy. Tu mi wygląda, że to może być jakiś błyszczyk, produkt do ust. Powiem tak, kto oglądał tamten odcinek, to mówię, oby nie. Jednak jest to balsam do ust. Zapach, słuchajcie, jest to wiśnia. Dwójka, jakaś trochę większa tubeczka, ale w ogóle jakoś dziwnie zrobili te otwierania. No bo tu jest niby takie wytłoczenie, ale to nijak nie idzie, więc obawiam się, że ten kalendarz adwentowy będzie za chwilę rozwalony. Wiecie co, jak zobaczyłam <laughs> opakowanie, to mówię, nie, nie, czy to jest kolejny produkt do ust? Kolorystycznie jest to wpasowane w grafikę kalendarza i jest to żel pod prysznic, ale spójrzcie, jaka to jest mała pojemność. 10 ml, no też wiśnia. No to ja szczerze Ci powiem, Ci albo Wam, <laughs> że to jest, zobaczcie, to ma mililitrów 5, no ale 10 ml to co? No nie umyjesz jednej nogi, może nie. <laughs> Takie bombki mamy, jakby kule w tym kalendarzu adwentowym i widzę, że kształt okienek też taki bywa. Mi się wydaje, że chciałam powiedzieć, że może jakaś kula do kąpieli i jednak jest tutaj pierwszy gadżet. Jest to po prostu gumka, taka a la silk, Boże, wypadło mi z głowy, ale jedwabna. Czwórka jeszcze mniejsza. Jestem lekko zaniepokojona, ale dobrze, no dajemy szansę temu kalendarzowi. Lip Mask. Słuchajcie, nieźle w tym H&M-ie ktoś odjechał z tymi <laughs> kalendarzami. Tyle mam do powiedzenia. A może jestem już uprzedzona po tym poprzednim, no nie wiem. Tutaj po prostu jest maska do ust o zapachu gumy do żucia. Piątka coś innego, właśnie na to czekam, żeby jakieś były, słuchajcie, zaskoczenia, nowości. No i sprawdzamy. Myślę, że jak na kalendarz adwentowy z H&M-u nowością to to nie jest, bo oni lubią wsadzać jakieś takie mydełka, kryształki, także tutaj mamy kryształki do kąpieli. Zapach jest to niby malinowy, ale dla mnie taki bardziej mydlany. Jak dotykam tą część kalendarza, mam wrażenie, że tu się coś może wywaliło, coś się przesunęło, no ale zobaczymy. W szóstce, kurczę, no tak na Mikołajki to bym chciała jakieś większe okienko, no ale dobra, dajemy szansę.
Dobra, widzimy, co tu będzie z jakichś kolejnych, więc musimy to trochę przesunąć. I jest to, słuchajcie, jakaś taka pastylka musująca do kąpieli. Myślałam, że ona będzie większa, ona po prostu z tyłu jest płaska. Ponownie tutaj zapach bubble gum, więc no też nie jest to uniwersalny produkt, bo nie każdy ma wannę. Demeczka. Będzie tutaj jakaś tubeczka, uwaga, rymy od Pauli. Dobra, sprawdźmy, co to za tubka. Znajduje się tutaj balsam do ciała. No kurde, nawet kremy do rąk w tych kalendarzach adwentowych, jakieś próbki są większe, bo to jest 10 ml. Zapach jest kokosowy. Dobra, numer 8 to chyba wszyscy znamy już zawartość. Po prostu to jest ta myjka. Powiem Wam, że ja w ogóle ich nie używam, nie lubię takich rzeczy, ale dla piesków, do mycia piesków to jest super, na przykład przy pyszczku, żeby nie pomoczyć, wiecie, oczek, żeby do uszu nie naleciało, to jest rewelacyjna sprawa. A ostatnio mój złodziejaszek Sisi mi ukradł to i pogryzł, rozwalił, więc dobrze, mam nową. Dzięki kalendarzu H&M za prawie 150 zł mamy tutaj <laughs> myjkę. Przejdźmy sobie do dziewiątki, ale powiem Wam, że no póki co ten kalendarz nie zachwyca, ale czy wyobrażacie sobie, że to jest prawda, jak powiem Wam, że wypada lepiej niż tamten z makijażem? I znowu balsam do ust. A przepraszam, tam wcześniej była maska. Ale w sumie lip balm był w pierwszym okienku i w takiej tubeczce. Tutaj mamy zapach bubblegum. No, jestem zniesmaczona, to jest mało powiedziane. Przejdźmy sobie do dziesiątki, co tu będzie. Kolejna, słuchajcie, chciałam powiedzieć taka kapsułka, ale to mi wygląda na mydełko. Ja takich mydełek raczej nie używam. To jest zapach truskawkowy. No, jak już to wykorzystałabym, to do mycia pędzli po prostu, ale też to jest takie małe, niewygodnie by się to trzymało. Jedenastka, inny kształt. Czy będzie zaskoczenie? Czas na chwilę prawdy. W kalendarzu, który się po prostu otwierasz tragicznie. Znajduje się tutaj krem do rąk. Chciałam powiedzieć, że krem do rąk już był, ale był balsam do ciała, ale z drugiej strony co to za różnica tak naprawdę można powiedzieć. Jest to zapach mleczka migdałowego. 10 ml. No właśnie to jest dziwne, bo do rąk to mniejsze są pojemności, a te balsamy tak, no jestem z tymi pojemnościami, powiem Wam, niezadowolona. Na dwunastkę, co tutaj mamy ciekawego? Coś kolorowego. Są to po prostu takie, no nie kapsułki, płatki mydlane, o, w kształcie serduszka. I powiem Wam, że tyle razy miałam te kalendarze adwentowe z H&M-u i w ogóle nie użyłam nigdy tych płatków. Zawsze to gdzieś komuś oddaję. Używacie do czegoś? Red Berries. To jest taki zapach. Wydaje mi się, że ewentualnie do czego można by wykorzystać, to po prostu do kąpieli stóp, dłoni. Nie mam pojęcia, jak ktoś jakieś takie namaczanie robi. Trzynastka otwórzmy. Czy będzie pechowa? No jest to gumka, więc myślę, że sprawa dyskusyjna. No dobra, jedziemy tutaj dalej z czternastką, już tak trzy okienka po kolei, bez cięć. No ciekawe, czy to bez cięć się uda, bo to ciężko się otwiera. I w czternastce znajdę... <laughs> Nie no, nie wierzę! Lip balm, balsam do ust. Ja Jest to zapach arbuzowy, ale mam już tego trochę dość. 15. Powiem tak, oby to nie był pilniczek, bo to tak się może zapowiadać. I chyba tak będzie, bo jak już otwieram tym przyrządem, to czuję, że jest coś twardego pod spodem. No niestety, niestety. No i z drugiej strony powiem Wam, żeby była chociaż normalna strona pilniczkowa jest. No bo oczywiście tą nie zdrapujemy, więc taki malutki pilniczek. Pilniczki się przydają, jeżeli mamy mało kalendarzy adwentowych, tak bym powiedziała. Czym nas zaskoczy 16? No mam nadzieję, że to będzie zaskoczenie pozytywne, nie negatywne. Kurczę. No nie mam siły do tego kalendarza. Nie dość, że jest zawartość słaba, to i opakowanie. Nie, wiecie co? Nie chce mi się otwierać tego kalendarza adwentowego i mega żałuję, że go kupiłam. Kolejny produkt do ust, Lip Oil. Jest to olejek o zapachu wiśniowym. Olejki, maski, ja nie wiem, balsamy do ust, co oni jeszcze tam wymyślą. Peelingu nie było do ust, o. 15 to miał być kalendarz z pielęgnacją, więc te takie olejki, jakiś, trochę mi to zahacza jednak o makijaż, ale może się mylę. O, <laughs> słuchajcie. Szczerze, no nie miałam jak podejrzeć, co będzie w tym okienku, ale jest tutaj peeling do ust, tak? Chciałaś, babo, to masz. Proszę bardzo, zapach bubble gum. Przejdźmy sobie do 18. Jest to okrągłe opakowanie, więc zobaczymy, co tu będzie. Trochę mam obawy. Jest to kula. Kula do kąpieli i ona ma takie drobinki, bym powiedziała, perłowe. Czy mamy tu jakiś zapach karmelowy? Ale powiem Wam, że mi to pachnie w ogóle jakimiś męskimi perfumami, a nie karmelem. Rozmiar 19 jest naprawdę podejrzanie mały. Ja nie chcę być narzekaczem, ja raczej nie jestem, ale powiem Wam, że no bardzo, nie, no <laughs> bardzo się zastanowię. To jest lekko powiedziane w przyszłym roku, czy zamówię te kalendarze. Lip balm, balsam do ust. Nuda. I jest to zapach wiśnia. Tutaj mamy kółko, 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 więc oby te kółko nie zwiastowało <laughs> produktu do ust. Oby. Gumka. Patrzcie, 3 gumki do włosów. Wiecie co, no w niektórych kalendarzach adwentowych dają 3 w jednym okienku, więc tutaj trochę czuję lekkie zażenowanie. 21 po tym kształcie to myślę, że mydełko. Tak jest. To jest po prostu taki przewidywalny kalendarz. Mydełko, balsam, olejek, peeling, maska do ust. I jakieś tam, wiecie, 10 ml na jedną nogę żelu <laughs> pod prysznic. To się w ogóle nie chce wyciągnąć. No i mydełko jest o zapachu waniliowym. 22. Poprosimy tutaj coś konkretnego, choć czy przy takim kształcie opakowania da się o to prosić? No nie wiem. Boję się. Kochani, coś do ciała. Proszę bić brawa, fanfary. Znajduje się tutaj peeling do ciała, który jest chyba trochę większy niż te peelingi do ust, więc naprawdę hit roku.
Ale dalej jest malutki. Myślę, że taką próbką nie wypeelingujesz całego ciała, a zapach to jest kokos. 23, tak myślę po kształcie, że mogą być te takie konfetti, powiedzmy, do kąpieli. No, konfetti, kryształki, jeden czort tak zwany. Ładnie to wygląda, tak. No ale czy to wykorzystamy? To już pytanie dyskusyjne. Zapach jest to waniliowy. 24, mam wrażenie, że jakoś bardzo szybko otworzyłam ten kalendarz adwentowy i że może jakieś okienko pominęłam, ale może po prostu o to chodzi, że tutaj jest tyle powtórek, więc zobaczymy. Ja liczę na jakieś zaskoczenie. Body Glow. Co to jest? To jest jakiś rozświetlacz do ciała? Marshmallow zapach. Może to jest balsam rozświetlający. Posmarujmy. Dobrze chociaż, że te produkty są zabezpieczone, ale to po prostu, jak widzicie, jest takie mikroskopijne, że gdyby nie te moje wszystkie przyrządy, urządzenia, no to zdecydowanie ciężko byłoby, a nie mam jakichś długich paznokci, mam swoje po prostu. Będzie to taki kolor holograficzny z takimi różowymi drobinkami. No ładnie to wygląda, ale no nie do wykorzystania na co dzień, no nie? Tak wyglądają wszystkie produkty z tego kalendarza. Nie chciałam tego robić, ale specjalnie dla Was, kochani, 7 produktów do ust. Moim zdaniem lekka przesada. No i ogólnie to wygląda jak takie dodatki z jakiejś gadżety, z gazety właśnie. Brawo! Popcorn, pamiętacie tamte czasy? No i tu pytanie do Was, do kogo jest skierowany ten kalendarz adwentowy? Przypominam, że tutaj wychodzi około 6 zł za okienko. Wiadomo, no kalendarz, opakowanie, ale wiadomo, że marki robią kalendarze, żeby zachęcić do siebie, a zdecydowanie ten H&M zniechęca i jeszcze wypuszcza ten kalendarz co roku. O co tu chodzi? Czekam na Wasze teorie.